Witajcie, moi drodzy, z tej strony Kitka i w dzisiejszym filmie, jak możecie zauważyć, obczajemy sobie najnowszy event westernowy. Oprócz samego westernu dołączyły do nas nowe świąteczne rodzaje umaszczenia. American Saddlebred i Mustangi. A właściwie chyba pojedyncze maście, jeśli dobrze kojarzę. Za chwilkę sobie je obczaimy. No i oczywiście poza tym mamy jeszcze ulepszoną wersję Mustanga generacji drugiej. Przeżył tak zwany lifting, dostał drugie życie. Zaraz sobie obczaimy, czy faktycznie dostał drugie życie dla porównania. No i z takich dosyć, myślę, radosnych części tej aktualizacji jest to, że droga pioniera została przedłużona. O mój Boże, ja mam 31 poziom, nie zdążyłabym, jakby ją dzisiaj usunęli, nie zdążyłabym jej zrobić do końca, więc po prostu chwała Bogu temu w zespole Star Stable, kto wpadł na pomysł, żeby ją przedłużyć. Naprawdę kłaniam się i całuję stópki. Czy ja użyłam słowa paputy? Nie. Zaraz się widzowie kitki odpalą. Dobra, kochani, ale zanim przejdziemy do odcinka, mam dla was, myślę, że bardzo dobrą wiadomość. Kochani, mamy kod na darmowe Star Coinsy, który, uwaga, daje nam aż 50 Star Coinsów. Więc super, że dali nam kodzik akurat na westernowy event, ale ja mam dla was jeszcze inną informację. Jeżeli chcecie dostać więcej darmowych Star Coinsów, no to kochani, słuchajcie mnie teraz. Ogłaszam rozdanie Star Coins. Rozdanie Star Coins odbędzie się na moim Discordzie. Co zrobić, żeby wziąć w nim udział? No, wystarczy po prostu dołączyć na mojego Discorda, do którego link macie w opisie, zweryfikować się na moim serwerze i po prostu być aktywnym. Do wygrania jest 1000 Star Coinsów. Macie na to 2 tygodnie. Włączone w losowanie i w rozdanie będą tylko osoby, które łącznie napiszą przez ten czas przynajmniej 200 wiadomości. Także macie wyzwanie, jeżeli chcecie wziąć w tym udział. A osoby, które nie mają Discorda, kochani, nie martwcie się, tego typu rozdania, losowania będą na streamkach, na które myślę z chęcią chcecie wchodzić, bo dużo osób się pyta o streamki, także jeżeli nie macie Discorda, to po prostu wyczekujcie, a jeżeli macie Discorda, to wbijajcie i walczcie o te 1000 Star Coinsów. Dobra. Tak się zatrzymamy jeszcze na chwilkę tutaj, tylko doprecyzuję, że spam się nie liczy w pisaniu wiadomości. Jeżeli będziecie spamować, od razu jesteście skreślani z listy. Ja już coś tutaj niby poklikałam, widać na mapie, że wzięłam questa jednego i w sumie takie nieprzemyślane to było. Ale nie będę robiła questów, my sobie tylko obczaimy, jak ten nasz event wygląda, co tutaj nowego dodali. No, dodali nam te... Nie, to są stare konie. Kto się zesrał? Halo, Kendra, ty to zrobiłaś? Nie. To tutaj są te nowe koniki. Dobra, patrzcie, mamy takiego Mustanga, wyprany w Perwollu. Ja na pewno nie jestem wyprana w Perwollu, patrząc po tym, jaki odór przed chwilą za mną łaził. No i mamy jeszcze Americana Saddlebreada. Bread, tak, chleb. Ale szczerze, ja nie będę tych koni kupować, bo mnie jakoś super nie urzekły.
Uważam, że Star Stable się nie to, że się nie postarało, po prostu szału nie ma. Dla mnie szału nie ma, nie są to maści, które mnie interesują. Także sobie stąd już jedziemy. I coś, co by mnie interesowało, to... Aha, no oczywiście, no. Znowu sobie smrodzę. Jezus, są wszędzie te Przepraszam za słownictwo, już tak nie będę gadać. Właśnie, to mnie interesuje. Interesują mnie Jezu, ej, wy nawet nie wiecie, jak ja długo czekałam.
Kury!
Ja uwielbiam kury same w sobie. Kocham kury same w sobie, są cudowne. I teraz w końcu mogę się zaopatrzyć w kurę. Jezu, co to był za głos? Jakie my tu mamy? Mamy po angielsku gierkę, więc mam nadzieję, że to nie ma jakiejś super większej różnicy. Mamy Sheriffa Clucka, Blaze'a, Henriette, Penny,
Nugget.
Czemu cię nazwali Nugget? Czy to jest jakaś przepowiednia po prostu na przyszłość? Czy... No i mamy jeszcze Gold Diggera. <laughs> Ej, ja chcę Gold Diggera i ja chcę Nuggeta. Urzekły mnie. Jeszcze Koguta. Czekaj, ile one... A, bo one 300... Czy ja wydałam teraz prawie 1000 Starcoinsów na kurczaki? Niczego nie żałuję. Cześć, witam cię! Kamila Downhover, nie wiem, czy do mnie. Hej, widziałam... Ej, a, tutaj, tutaj! Cześć, Krystyna Master! Czyli jednak mamy widzkę. Przywitam się z tobą, hejo. Znam twój kanał, jest świetny. Jest, Krystyna Masterer wie co dobre. Pozdrowionka dla ciebie i mnie ogląda. No to, kochana, jeżeli mnie oglądasz, to zobaczysz siebie na filmie. Pozdrawiam ciebie gorąco, normalnie staram się nie pozdrawiać ludzi, bo jest was dużo, ale tutaj zaczepiłaś mnie bardzo miłą zaczepką, że tak to sobie pozwolę powiedzieć, także dziękuję bardzo, miło mi to słyszeć. Tutaj mamy ziemniaki, nie, jakie ziemniaki? I Kitka, weź się ogar, jakie ziemniaki? Gold, gold, złoto, złoto. Tutaj mamy, co my tutaj mamy? Aha, dobra, coś do questów pewnie. Moja reakcja na ten event jest taka, ponieważ, kochani, rok temu, ani przez ostatnie lata, no nie grałam, jak już wiecie, w Star Stable, więc to jest moje pierwsze doświadczenie z tym eventem. Questów nie będę robiła, bo no, znacie mnie, wychodzę z tego samego założenia zawsze, że no, jak już gracie w SSO, to fajnie samemu sobie odkryć jednak te rzeczy tutaj na evencie. Ale coś, co musimy sobie obczaić, to te Mustangi. Chyba to jest, pomijając cały event, znowu wjechałam w kubkę. Fajny, ale no za bardzo jestem teraz chyba zafiksowana na punkcie tych Mustangów. Jestem mega ciekawa, co oni tam zmienili. Jesteśmy na farmie Marleya. De facto mogłabym do stajni pójść, ale No i co wy, kochane, przeżyłyście? Powiedzcie mi, jaką wy zmianę przeszłyście? This generation of horse is not... Okej, dobra. Czy one coś faktycznie przeszły, jakąś zmianę? Ej, no coś się zmieniło. Coś się zmieniło. Czy one mają taki bardziej pysk poprawiony? Uch, uszy się na bank zmieniły. Kurczę, uszy się na 100% zmieniły. Z animacji się coś zmieniło? Nie, to są dalej te stare animacje. O, ale to mają bardziej płynne. Tą animację mają płynniejszą, bo kiedyś tak bardzo ostro w ten wyskok wchodziły, w to kopnięcie, a teraz mam wrażenie, że faktycznie płynniej to zrobili. Nie wiem, czy wy też to widzicie. Szczerze, ja jestem ślepa. Poza tym, co powiedziałam, chyba nie widzę większej różnicy, więc się wypowiedzcie, bo może wy je widzicie, a ja nie. Ej, śmieszne. Dwa te same konie. A może ja po prostu nie umiem w... O, na tym to widać. Ej, w ogóle to jest ta sama maść, co dzisiaj dodali ją tam na event. Chyba że dodali ją te... Nie, no nie dodawali wy, kurczę, ze starej generacji maści. Co to ma być? Wróciłam sobie jeszcze na chwilkę na event i coś, co mi się bardzo podoba, to to, że te letnie żetony są dalej tutaj po prostu uwzględniane, bo ja nie mogłam być na letnim sezonie, może letnim evencie, co też wiecie przez to, że byłam po prostu <laughs> nieaktywna przez ten czas, bo tak to był, no, filmy normalnie by się pojawiały. No i ja niestety nie mogłam się nacieszyć tamtym eventem, ale przynajmniej teraz mogę, kurczę, zaszaleć. A czy tutaj, o, mogę tutaj wejść z koniem, jak super! Dobra, kochani, tym akcentem kończymy nasz krótki odcinek o evencie, o kubkach i kurczakach. Wbijajcie koniecznie na tego Discorda, rozdanie jest, więc szkoda, żebyście nie skorzystali. Darmowe 1000 Starcoinsów brzmi mega OP, nieprawdaż? Dobra, nic więcej w sobie do dodania już nie mam. Zapraszam was, żebyście sobie sami obczaili event, bo jest mega super. Ja zaraz się zabieram do robienia questów. No i cóż mogę więcej powiedzieć niż do zobaczenia, ale mi tutaj w kamery wlazły dziewczyny. Cóż mogę więcej powiedzieć niż do zobaczenia w kolejnym filmie albo streamie. Pa, pa!